Kolejny wątek wystawy dotyczy objawień w Gietrzwałdzie. Jest to ważny moment dla całej wystawy i historii działań propolskich na, na tych terenach. Maryja objawiła się w bardzo ważnym momencie, ponieważ wtedy na Warmii szalał kultur, Kulturkampf wymierzony w katolicyzm oraz w język polski. Maryja przemówiła do dzieci po polsku. Jest to ważny moment, ponieważ polscy Warmiacy uważali się za ludzi, którzy nie mają tożsamości narodowej. Oprócz cudów religijnych, jakie dokonała Maryja za sprawą tych objawień, dokonał się jeden wielki cud dla tożsamości Warmiaków. Otóż zaczęli przyjeżdżać pielgrzymi sprzed rozbiorowej Polski. Wśród nich byli i lekarze, adwokaci. Polscy Warmiacy zrozumieli, że są częścią wielkiego narodu z piękną historią, który ma również swoją inteligencję. To dało nowy zastrzyk energii w działaniach, które miały zachować tożsamość religijną i narodową polskich Warmiaków. W tej części wystawy widać współczesne wydawnictwa podejmujące temat Gietrzwałdu. To pokazuje, jak ten temat jest wciąż aktualny. Tu na gablocie widzimy współczesny wydruk ówczesnej gazety, gazety Pelplin, która w swoim artykule opowiada o wydarzeniach, które działy się w Gietrzwałdzie.